Jest mi niezmiernie miło zaprosić Was do domu kolekcjonera zabawek, mojego taty Marka Sosenko, który zgromadził jedną z najpoważniejszych kolekcji zabytkowych zabawek prezentujących historię zabawki, ale też dziedzictwa w Polsce. Tata poza tym, że posiada ogromny, wybitny zbiór pięknych przedmiotów stanowiących nasze dziedzictwo materialne, to też jest wspaniałym źródłem wiedzy, które zawdzięcza właśnie pracy z dawną zabawką. Kolekcja zabawek rodziny Sosenków jest niesamowicie wszechstronna, prezentuje różne okresy, różne style, różne modele zabawy i różne typy zabawek. Czy to lalki, domki dla lalek, całe gospodarstwo lalkowe, motoryzacje, zabawki dla dziewczynek, dla chłopców, zabawki etnograficzne, zabawki sportowe związane z aktywnościami na zewnątrz, zabawki związane z edukacją, z nowymi wynalazkami, z nowymi tworzywami. Więc naprawdę jest to niesamowicie kompletny, pełny zbiór, który pozwala na różne sposoby go przeanalizować. Dzisiaj, jako takie wyjątkowa możliwość prezentacji kolekcji w domu kolekcjonera, zaprezentujemy coś, co jest związane z wyjątkową atmosferą właśnie zabawkową, czyli wręczaniem prezentów, czyli choinką, okresem bożonarodzeniowym, wspaniałymi, tradycyjnymi świętami, wspaniałą atmosferą.
Najlepszą okazją do dostawania zabawek były oczywiście święta i to już od XIX wieku. XX wiek oczywiście z wprowadzaniem różnych nowoczesnych elementów do życia dorosłych ludzi wprowadził również do życia nowe zabawki. Przez wiele wieków zabawki były produkowane głównie przez rzemieślników, były produkowane na wsi. Natomiast XIX wiek, który nazywa się jednym z najlepszych okresów rozwoju we wszelkich technologiach, to i technologie produkcji zabawek zaczęły się rozwijać, zaczęły powstawać coraz nowsze i nowocześniejsze fabryki. Zaczęto też zabawki eksportować i importować. Przez wiele, wiele lat teoria, że Polska nie miała żadnych swoich zabawek, krążyła w całym świecie. Wiadomo było, że oczywiście byliśmy zawsze w cieniu niemieckiej produkcji zabawek, przede wszystkim zabawek porcelanowych. Ten pogląd został zmieniony dopiero niedawno, dlatego że Odkryto szereg faktów, które mówią o tym, że Polska jednak swoją produkcję, między innymi lalkową, miała świetnie rozwiniętą. Dość powiedzieć, że z końcem XIX wieku do cara przyszli kupcy i zaproponowali, żeby w Rosji powstała fabryka lalek. A car popatrzył i powiedział, ale po co? Przecież mamy w Kaliszu wspaniałą fabrykę. Ponieważ wtedy Kalisz był pod zaborem rosyjskim, więc car uważał, że to jest jego fabryka, a ta fabryka faktycznie prowadzona najpierw przez pana Fingerhuta, a potem przez jego zięcia Adama Schreyera funkcjonowała znakomicie i to nie tylko w drugiej połowie XIX wieku, ale przez cały początek XX wieku, nawet do okresu okupacji, przetrwała okupację i po wojnie nadal produkowała zabawki, głównie celuloidowe. Choinka była drzewkiem, które było pięknie ozdobione, natomiast pod choinką znajdowały się wspaniałe skarby. Okazja do tego, żeby szukać po całym domu, co tutaj aniołek czy święty Mikołaj mógł schować dla dzieciaków. To była właściwie taka zabawa w podchody z rodzicami, ale cała tajemnica wyjaśniała się w momencie, kiedy usłyszało się pierwszy dzwoneczek. No i wiadomo było, że pod choinką jest mnóstwo prezentów. Mamy tutaj wyjątkowy eksponat. To jest prawdziwy list do świętego Mikołaja, wysłany ponad 120 lat temu i brzmi ten list tak. Do świętego Mikołaja. Świętego Mikołaja na koniu, duży tramwaj z rolką, mebelki z kości, dużego Mikołaja i diabła z czekolady i rózgę. Na koniec rózgę przekreślił. Tego typu ulotne dokumenty należą do wielkich, wielkich rzadkości i zwłaszcza, że jego wiek też wskazuje na wiele okazji do tego, że mógłby się zniszczyć. Minęły dwie wojny i minęło 120 lat, więc taki dokument jest perełką w naszym zbiorze. Wielka radość z odpakowywania prezentów trwała bardzo długo, często dlatego, że zaczynały się zabawy. Po pierwsze kolejkami, trzeba było rozłożyć całą sieć kolejową, ustawić budynki, podłączyć wszystko do prądu i uruchomić, ale też inne zabawki, na przykład jeżeli wojsko ołowiane znalazło się pod choinką, to potem układanie Makiet, układanie całych dioram z wojskami walczącymi ze sobą, to trwało nie jeden dzień, ale wiele dni. Tak samo układanie trudnych puzli, ułożenie trwało bardzo długo i żal było potem zburzyć coś takiego wspaniałego, bo to piękny obraz powstawał. Wobec tego te puzzle zajmowały przez długi czas stoły, kanapy i inne miejsca. Wiele zabawek dla dzieci było czymś bardzo osobistym, zwłaszcza misie, przytulanki. Tym się nie dzielono. To było coś, co przypisywano wyłącznie sobie. Dziewczynka była mamą lalki, chłopiec był tatą misia i taka przytulanka była wspaniałą pamiątką kolejnej Wigilii. Trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że dzieci często doroślejąc uważały, że pewnymi zabawkami już nie wypada im się bawić. Wobec tego po kolei eliminowano te najbardziej zawstydzające. Te zabawki lądowały na strychu czy w lamusie. Po jakimś czasie, kiedy przy porządkach odkopywano te zabawki z dzieciństwa, to ile wzruszeń, ile emocji kosztowało oglądanie tych zabawek, to tylko te dzieciaki wiedzą. Zdarzało się, że zwłaszcza magnackie dzieci, dzieci najbogatszych mieszkańców dostawały szczególne zabawki. W naszej kolekcji jest kilka takich wyjątkowych obiektów. Jedną z trudnych zabawek do ułożenia jest ogromna skrzynia z 25 szufladami i w tej skrzyni znajdują się kamienne klocki z niemieckiej firmy Richter. Te klocki należały do dzieci cesarza Wilhelma, cesarza Niemiec. Natomiast inna zabawka niezwykle ciekawa to jest zamek obronny, który należał do Stasia Wyspiańskiego, syna Stanisława Wyspiańskiego, artysty malarza. Niezwykły zamek, potężny, z takich dużych, toczonych i ciosanych elementów. Tworzy taki zamek obronny, na którym mogą znajdować się całe oddziały wojska.
Kluczem do tej popularności zabawki na dany sezon była moda, czyli to, co Było nowoczesne, pożądane, jeszcze tego nikt nie miał. Dzisiaj popularne są zabawki takie jak slime, popit czy Minecraft. Wyobrażam sobie, że dawniej, mimo że lalka porcelanowa była znacznie bardziej kosztowna, to dzieci marzyły o tej właśnie lekkiej, celuloidowej, bo jeszcze nikt w Krakowie nie miał takiej lalki. Myślę, że tutaj też nowinki technologiczne, czyli motoryzacja, czy na przykład cepeliny, mini radyjka związane z rozwojem radiotechniki, czy też na przykład z kinem, czyli rozwój animacji, rozwój optyki, możliwość oglądania w perspektywie różnych ruchów czy obrazów.
Chociażby Myszka Miki. Myszka Miki, którą oglądano na projektorach Pathé Baby. To były pierwsze projektory, które dziecko mogło samo obsługiwać. Pierwsze były na korbkę, potem były z silnikiem elektrycznym, ale to były już urządzenia takie bardzo nowoczesne i marzenie wielu, wielu dzieciaków. Motoryzacja to dopiero świat pożądania dla dzieciaków. Po pierwsze, każdy chciał mieć piękne, blaszane samochody. Poza tym, żeby te samochody wykonywały najróżniejsze funkcje, takie na przykład, że samochód rusza i zatrzymuje się na gwizdek, cofa do garażu, sam wyłącza silnik, potem po zdjęciu z garażu słuchawki i odłożeniu wyjeżdża automatycznie z garażu, włącza bieg do przodu. To coś wydaje się zupełnie niezwykłego, a to już przed wojną funkcjonowało i takie zabawki, nazywane zresztą samochodami roku 2000, każde dziecko chciało mieć.
Zanim dziecko dostało zabawkę, to gdzie ją rodzice nabywali? Jaka była droga tego prezentu, który znalazł się pod choinką, czyli gdzie produkowano zabawki, skąd je sprowadzano i gdzie je nabywano, między innymi w Krakowie.
Produkcja zabawek w Polsce istniała od dawien dawna. Były w Polsce specjalne szkoły zabawkarskie. Tutaj nawet na pocztówkach mamy taką bardzo ważną szkołę zabawkarstwa w Jaworowie. Pocztówka reklamowa to też niezwykła historia. Tutaj mamy w okolicach Koszarawy, niedaleko od Krakowa, była też szkoła zabawkarska i dzieci produkowały zabawki. I to nie produkowały teoretycznie, tylko jak popatrzymy, ile tych zabawek mają i że te zabawki właściwie układają się w takie serie, to widzimy, że to była prawdziwa produkcja. Tu z kolei szkoła zabawkarstwa w Liskowie i też dzieci wykonują poszczególne elementy. Te elementy są zawieszane i czekają na swoją kolej do montażu. Istniały też fabryki, nawet w samym Krakowie, i też okazało się, że Fabryka zabawek, pierwsza krakowska fabryka zabawek w Krakowie przy ulicy Wolskiej 1, czyli naprzeciwko Collegium Novum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Była fabryka zabawek, bardzo nowoczesne lalki porcelanowe. Z kolei o sprzedaży dowiadujemy się też z najróżniejszych ogłoszeń, ze skorowidzów przemysłowo-handlowych, z kalendarzy, gdzie umieszczały najróżniejsze firmy swoje reklamy. Tutaj mamy pocztówkę lwowską ze sklepem zabawkowym, bardzo, bardzo bogato wyposażonym. Jak przyglądamy się uważnie tym przedstawionym na pocztówce zabawkom, to rozpoznajemy prawie identyczne egzemplarze jak w naszym zbiorze. Zabawki w Krakowie sprzedawano w wielu miejscach, produkowano również i sprowadzano z najróżniejszych miejsc, między innymi też z zachodu.
Żeby dopełnić obraz tego krakowskiego zabawkarstwa, powiedzmy też o takich zabawkach, które brzmią obco ich nazwy, ale znajdują się też w kolekcji, między innymi Märklin, Schuco, Lehmann czy Bing. Takie zabawki blaszane, pięknie lakierowane, często mechaniczne, przywożono do Krakowa z zagranicy.
Przywożono i legalnie, i nielegalnie. Okazuje się, że w okolicach Częstochowy, w miejscowości Praszka, znajdował się główny punkt przerzutowy, przemytniczy. Tamtędy, omijając służby celne, sprowadzano zabawki. Natomiast te firmy jak Schuco, Lehmann, Märklin, Caretta, Bing to są firmy, które wyprodukowały kolosalną ilość, po pierwsze wzorów zabawek, a poza tym ilość egzemplarzy była niesłychanie duża. Natomiast do współczesności zachowały się niewielkie ilości, zwłaszcza że te mechaniczne zabawki często ulegały zniszczeniu, poobijaniu, otarciu, przerabiano je, zmieniano lakier, także takich idealnych egzemplarzy do dzisiaj zachowała się niewielka ilość, garstka.
Zabawki te dzisiaj są wielkimi, wspaniałymi okazami nie tylko naszej kolekcji, ale też różnych kolekcji zagranicznych. Między innymi dlatego, że posiadają bardzo dużą ilość opisów. Są sygnowane, posiadają numer seryjny, często informacje o patencie, o modelu, który stanowiła zabawka, no i też nazwie firmy, więc to są kultowe, blaszane zabawki mechaniczne, które współcześnie są bardzo cennymi obiektami poszukiwanymi przez kolekcjonerów zabawek.
Jednym z najwspanialszych prezentów pod choinkę zawsze była książka. Niezależnie od tego, czy to były nowości wydawnicze, czy kolejne wydania, książki dla dzieci i młodzieży były niezwykle ważnym elementem rynku zabawkowego. W naszej kolekcji znajdują się m.in. wspaniałe wydania bajek La Fontaine'a, ilustrowane przez Gustawa Doré wspaniałymi drzeworytami. Są wczesne wydania przygód Gullivera, są wczesne książki Verna, Juliusza Verna, więc są to takie klasyki, które zawsze budzą szacunek. Natomiast z polskich książeczek proszę sobie wyobrazić, że na pewno na jednym z pierwszych miejsc obok Jachowicza, obok takich często bardzo kiczowatych wierszyków, pierwsze miejsce u nas zajmuje Koziołek Matołek. Mamy oczywiście pierwsze i drugie wydanie Koziołka Matołka, mamy pierwsze powojenne wydania Koziołka Matołka, więc to jest taka wspaniała i ważna postać. Pod choinkami znajdowały się zabawki fabryczne i zabawki produkowane manufakturowo. Przede wszystkim wszelkie blaszane zabawki czy ciekawe drewniane zabawki były ważnym elementem rynku zabawkowego. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że obok wspaniałych blaszaków z firmy Märklin, Bing, Caretta, Lehmann i tak dalej, były też zabawki drewniane polskie. Polska zabawka projektowana, klocki projektowane przez Stanisława Noakowskiego, wybitnego naszego artystę, malarza architektury, zostały nagrodzone na wystawie paryskiej jedną z głównych nagród, więc nie były to przedmioty takie, które ktoś zlekceważy z tego względu, że produkowane, projektowane dla dzieci. Natomiast obok tych luksusowych zabawek firmowych, fabrycznych były zabawki, które produkowali rodzice według wzorników, które kupowało się w sklepach. To były książki często zatytułowane Jak tanio wykonać zabawki z deszczułek, jak wykonać zabawki z papieru i tak dalej. Rodzice nocami siedzieli, wykonywali te zabawki i potem cieszyli się radością swoich dzieciaków, kiedy zobaczyły zabawki wykonane przez własnych rodziców z wykorzystaniem wszelkich ich talentów i materiałów, jakimi mogli dysponować.